Pojedynek Gwiazdy Ruda Śląska kontra Dreman Exlabesa Opole Komprachcice. Gwiazda Ruda Śląska w bramce z numerem 50 Paweł Mieszczanin, później numer 11 Szymon Łuszczek, kapitan, numer 14 Adam Jonczyk, numer 20 Konrad Podobiński i numer 21 Bartosz Siadul. Natomiast drużyna Dremana Exlabesy Opole Komprachcice, tutaj Dawid Lach w bramce, później Marek Bugański, kapitan z numerem 3, numer 6 Rok Molins, numer 5 Mateusz Matlęga, numer 10 Brian Parra Toloza. Z tyłu budują swoją akcję. Strata i jest gol! Ależ niefrasobliwość w obronie. I wpisuje się na listę strzelców zawodnik Dremana z numerem 6, Rok Molins. Może być to naprawdę widok niezwykle ciekawy, z dużą przewagą właśnie graczy Dremanu. Jest 2-0. No to się stało właśnie, co chyba też wisiało w powietrzu. Mówiłem, że kwestią czasu są kolejne bramki. Pierwszy strzał na wiwat praktycznie, gdzieś tam w okolice sufitu, czy też tych okien. Teraz pojawiła się szansa, ale nie wykorzystuje jej. Wycofanie do tyłu, znowu Niko. Lewe skrzydło z kanałem zagrał teraz. Teraz prosta strata, zobaczmy przez chwilę 2 na 1 i tu trzeba było jeszcze raz odegrać, gdyby zrobił to Adam Jonczyk, to prawdopodobnie mielibyśmy pierwszą bramkę dla Gwiazdy. Teraz taki mecz, gdzie pod pełną kontrolą jest toczone to spotkanie, pod pełną kontrolą oczywiście graczy gości Dremana Exlabesa Opole Komprachcice. I teraz kolejna sytuacja z serii tych, gdzie niefrasobliwość pierwszej odsłony. Teraz uderzenie z woleja, ale na wiwat. Dawid Adamski nad bramką. A teraz proszę bardzo, jaka asysta i jaki gol z główki skutecznie uderzył Jakub Janczak. Wrzucona daleko piłka. Szczęście jednego jest nieszczęściem drugiego. I trzeba sobie radzić z tą sytuacją, tylko że tutaj sytuacja staje się coraz trudniejsza. Za chwilę może być piąta bramka! I znowu ten obraz, który widywaliśmy i też widzieliśmy, i Państwo widzieli w pierwszej odsłonie.
Jest teraz jeszcze szansa i co? Piłka w bramce! Były takie momenty niefrasobliwości po stronie Dremana w pierwszej połowie, ale wtedy gracze Gwiazdy nie potrafili tego wykorzystać. No taka znamienita sytuacja, kiedy wychodzili 3 na 1, teraz szansa o mały włos, a byłby gol samobójczy, ale pomógł obrońca Mieszczaninowi, aby ta piłka nie wpadła. Tym razem Paweł Grzywaczewski zachował się dobrze, ale nie w tej sytuacji. No też była ta sytuacja na 3-0, gdzie Paweł Grzywaczewski tak naprawdę strzelił gola Mateuszem Mrowcem. Na 3-0 kiedyś Robert Lewandowski strzelił gola Grzegorzem Krychowiakiem, ale to na dużym boisku. Teraz strzał i jest bramka, a więc tylko chwilę mogli cieszyć się z tego gola gracze Gwiazdy. Daje swojej drużynie w tej 25. minucie znowu czterobramkowe prowadzenie. Strzał drużyny Gwiazdy, ale bez większego zagrożenia przed chwileczką. Teraz jest uderzenie, jest strzał, jest gol. Cieszy się z numerem 28 Dawid Adamski, więc obrodziło nam bramkami. 2-5. I teraz będzie kolejna szansa. Dzisiaj sędzią głównym jest Tomasz Kondrak, sędziowie asystenci Paweł Harchut i Piotr Koloczek, no i sędzia techniczny Kamil Wacławik. A tutaj od razu za chwileczkę bramka szósta pokazuje do kibiców rękę w geście triumfu Marek Bugański. Teraz szansa na siódmego gola, ale popracował w obronie Grzywaczewski. Już stawiają wszystko na jedną kartę gracze Gwiazdy, no ale tak muszą grać, tu nie ma już półśrodków. 6 minut do końca, brakuje 4 bramek do remisu. Teraz dobra sytuacja, ale nie byli w stanie pokonać bramkarza. A tutaj piłka w bramce, tak? Nie, poza bramką. Szansa, aby zdobyć 48 punktów na koniec sezonu zasadniczego. Co to da drużynie z Dremana? No to się jeszcze okaże. Teraz jeszcze szansa i strzela gola trzeciego dla swojej drużyny w tym meczu Konrad Podobiński. 6-3 wygrywa Dreman Exlabesa Opole Komprachcice, a Gwiazda Ruda Śląska właśnie za sprawą tego wyniku spada z FOGO Futsal Ekstraklasy.